Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Zielińska. Jesteśmy w Policealnej Szkole Kosmetycznej T E P Edukacja we Wrocławiu. Pokażę teraz, jak prawidłowo położyć podkład. Moja klientka Joanna jest ym, szatynką o pięknych, romantycznych, kocich, zielonych oczach. Jak każda kobieta ma problemy z pewnymi niedoskonałościami, które można skorygować, używając y, takiego korektora y, o różnych kolorach. I teraz zasinienia pod oczami, proszę spojrzeć do góry, skoryguję kolorem jasno-żółtym. Ten kolor niweluje oznaki zmęczenia, jakiegoś osłabienia, niedożywienia. Bardzo ważne, aby nie pozostawiać tutaj takich różowych obwódek przy oczach. Kolorem zielonym zatuszuję drobne zaczerwienienia. Wklepię opuszkami palców, nie gąbką, żeby nie rozcierać, nie zetrzeć. I teraz nakładam właściwy podkład. Wybrałam do tego fluid w kremie. Jest delikatny, dobrze kryje. Mogę rozprowadzać go palcami, mogę rozprowadzać gąbką. Gąbka będzie może dokładniejsza. To bardzo ważny element makijażu. Zawsze trzeba pamiętać o dwóch miejscach. W tym miejscu pod nosem i pod brodą. Tu najczęściej zapominamy o dokładnym rozprowadzeniu podkładu. No i żuchwa. Podkład delikatnie rozprowadzamy na szyję. Tylko odrobinę. On musi się zlać z całością. To też dosyć trudny element makijażu. Nie zapominajmy o powiekach i o ustach. Tak położony podkład wymaga utrwalenia. Do tego służy puder sypki. Puder musi zmatowić tylko miejsca nieestetycznego błyszczenia, to znaczy tu przy nosie, na brodzie, trochę na czole. Całość powinna delikatnie się błyszczeć, to jest oznaka zdrowej skóry. Nie matujemy zbyt e, mocno twarzy, ona musi sprawiać wrażenie naturalności. Nie może być sztuczna.
Puder położony na powiekę pomoże nam rozłożyć cień, więc tutaj możemy takimi ruchami wklepującymi nałożyć, można nałożyć dosyć dokładnie na powiekę. Omiatamy resztki, resztki pudru. Tak przygotowana twarz jest jak czyste płótno dla malarza. Malować trzeba miękko, światłocieniem. W następnym odcinku pokażę, jak wyeksponować oczy.